Znajdujemy się na Kamionku, na rogu ulic Grochowskiej i Lubelskiej. Za mną kościół Matki Boskiej Zwycięskiej. Kościół ten stał się konkatedrą diecezji warszawsko-praskiej, kiedy diecezję tę na początku lat dziewięćdziesiątych utworzono. Sam kościół pochodzi z przełomu lat dwudziestych i trzydziestych, natomiast wcześniej był tutaj kościół w trzynastym wieku, a być może nawet w dwunastym. Samo miejsce, jako miejsce osadnictwa Kamion, jest poświadczone jeszcze w wieku jedenastym, to znaczy w falsyfikacie mogileńskim pochodzącym z roku tysiąc sześćdziesiątego piątego wspomina się o przeprawie między Kamionem a Solcem i ta przeprawa miała swój początek tutaj. W kościele, o którym wspomniałem, drewnianym gotyckim kościele, znajdowała się słynna figura Matki Boskiej Kamionkowskiej. Została ona przeniesiona stąd po zniszczeniu kościoła przez Szwedów w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym. Obecnie znajduje się ona w kościele Świętej Anny, w kościele bernardyńskim przy krakowskim Przedmieściu. Parafię stąd przeniesiono, resztki kościoła rozebrano w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim i pozostał tylko cmentarz. Jest to jeden z najstarszych, jeśli nie najstarszy cmentarz na terenie Warszawy, z tym, że funkcje grzebalne tego cmentarza zakończyły się w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym, kiedy utworzono cmentarz bródnowski. Nagrobków starszych niż lata trzydzieste dziewiętnastego wieku tutaj nie znajdziemy, ponieważ po powstaniu listopadowym Rosjanie zniszczyli wszystko, co było na terenie cmentarza. Były tutaj po prostu nagrobki wielu bohaterów, wielu patriotów, między innymi Jakuba Jasińskiego i Tadeusza Korsaka. Dzisiaj mamy tylko tablicę, ale ona stoi w miejscu niezwiązanym z grobem, bo nie wiemy, gdzie te groby się wcześniej znajdowały. Próbowano zbudować tutaj kościół, była tylko kaplica niewielka, kaplica przy cmentarzu i wreszcie na przełomie lat dwudziestych i trzydziestych udało się wznieść ten ogromny kościół. Polska nadrabiała wtedy zaległości, ponieważ po powstaniu styczniowym Rosjanie nie pozwalali na budowę kościołów. Były ogromne zapóźnienia, dlatego postanowiono zbudować wiele kościołów o modernistycznej architekturze, kościołów dużych, imponujących i związanych z różnymi wydarzeniami patriotycznymi. To był okres międzywojenny. Wznoszono takie kościoły jak kościół przy placu Szembeka, kościół Chrystusa Króla na Targówku, czy właśnie ten kościół, który potem stał się konkatedrą. Były one związane z różnymi patriotycznymi wydarzeniami, tak jak kościół przy placu Szembeka z bitwą Olszynkę Grochowską, a ten z bitwą warszawską tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Na terenie obecnego cmentarza znajduje się najstarsza drewniana budowla Pragi. Jest to dzwonnica z roku tysiąc osiemset siedemnastego. A sam kościół jest ozdobiony z zewnątrz wieloma tablicami wspominającymi różne bardzo zasłużone postaci i wydarzenia dla Kamionka, dla Polski, dla Pragi. Oprócz tego jest tutaj bardzo ciekawy pomnik, którego inicjatorem był ówczesny proboszcz, a późniejszy biskup ksiądz Zbigniew Kraszewski. Jest to pomnik, który postawiony jest wszystkim spoczywającym tutaj na tym cmentarzu ofiarom różnych bitew i wojen, Polakom, Rosjanom, Żydom, Szwedom, Tatarom, wszystkim, którzy ginęli w bitwach, które odbywały się tutaj na prawym brzegu Wisły. Znajdujemy się teraz we wnętrzu konkatedry. Zostało ono urządzone w stylu zwanym polską sztuką dekoracyjną. Był to styl utworzony w okresie międzywojennym, bazujący na sztuce średniowiecznej oraz sztuce ludowej, jednak transformowanej w sposób współczesny, zgeometryzowany. Dlatego jest to styl łączący tradycję z nowoczesnością. Najważniejsze elementy wnętrza zaprojektował Józef Trenarowski, między innymi ołtarz boczny przedstawiający Chrystusa, drugi ołtarz przedstawiający błogosławionego Władysława z Gielniowa oraz świętych Antoniego i Franciszka, a także imponującą prostopadłościenną ambonę, która z jednej strony ma płaskorzeźby przedstawiające wielu świętych, a na wprost płaskorzeźby symbolizujące czterech ewangelistów. Jednak najciekawszym elementem wnętrza jest ołtarz. W ołtarzu znajduje się tryptyk z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, przedstawiający w środkowej części Matkę Boską Zwycięską. Natomiast bardzo interesująca jest strona prawa tego tryptyku, na której możemy zobaczyć bitwę pod Ossowem, polskich ułanów goniących bolszewików oraz księdza Skorupkę przedstawionego w chwili śmierci i modlącego się do Matki Boskiej nuncjusza Achillesa Rattiego, późniejszego papieża Piusa jedenastego. Ołtarz został ufundowany przez rodzinę Nałęcz-Cichockich, a namalowany przez pana Bronisława Wiśniewskiego. Z powodu tej prawej części tryptyku w okresie P R L u ołtarz musiał być częściowo zasłonięty deskami, aby nie było widać tej sceny z bitwy tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Ale to oczywiście nie wszystkie elementy wyposażenia. Opowiemy jeszcze o kilku innych.
W prezbiterium po jego lewej i prawej stronie znajdują się dwa obrazy autorstwa Jana Styki. Jeden przedstawia ukrzyżowanie, drugi zmartwychwstanie. Trzeci obraz z tego kompletu znajduje się w lewej nawie bocznej. Widzą go Państwo za mną, przedstawia on złożenie do grobu. Oprócz tego w kościele warto zwrócić uwagę na witraże autorstwa pani Haliny Cieślińskiej-Brzeskiej. Znajdują się one nad wejściem głównym w rozecie oraz w prezbiterium i we wschodniej części naw bocznych. Bardzo ciekawa jest też droga krzyżowa. Droga krzyżowa nawiązuje do polskiej sztuki dekoracyjnej, chociaż była zrobiona już w okresie powojennym. Każda ze stacji jest ufundowana przez inną rodzinę. Każda z tych rodzin straciła kogoś w czasie wojny i była to osoba, która została w jakiś sposób zamordowana, straciła życie męczeńsko. Możemy znaleźć informacje o tym w tablicach fundacyjnych pod każdą ze stacji. Natomiast w bocznej kaplicy znajduje się bardzo interesujący obraz, obraz osiemnastowieczny, przedstawiający Matkę Boską Berdyczowską. Należał on do księdza Marka, który był kapelanem konfederatów barskich.
Szanowni Państwo, przed Państwem wystąpi Konkatedralny Chór Kamionek, który od dwudziestu paru lat śpiewa w Konkatedrze Matki Bożej Zwycięskiej na Kamionku. Jesteśmy chórem kościelnym, repertuar mamy szeroki, wykonujemy pieśni liturgiczne poprzez pieśni wojskowe, pieśni okolicznościowe. Od niedawna akompaniuje nam młody człowiek Kuba Wardawy, który uczy się pracy organistowskiej i jest naszą pomocą. Serdecznie Państwa zapraszamy na nasz koncert, życząc modlitwy, rozmodlenia i przyjemnego słuchania.
Śmierć świętego Andrzeja i księdza z chorób i blizny. Niech naród zachowa honor, miłość Boga i Ojczyzny. Kapłani rozgrzeszali na jutrzejszą śmierć rychłą. Nas osłaniała Matka i to był cud nad Wisłą. Matko zwycięska z Kamionka, oliwną podnieś gałązkę od nowych wojen potopów. Warszawę obroni Polskę. Przez śmierć świętego Andrzeja i księdza z chorób i blizny. Niech naród zachowa honor, miłość Boga i Ojczyzny. Tę noc nas obroniła boska moc niepojęta. Matka Boska z Kamionka, zawsze o tym pamiętaj. Matko zwycięska z Kamionka, oliwną podnieś gałązkę od nowych wojen potopów. Warszawę obroni Polskę. Przez śmierć świętego Andrzeja i księdza z chorób i blizny. Niech naród zachowa honor, miłość Boga i Ojczyzny. Niech cmentarz w Radzyminie wszem pokoleniom głosi, że miłość jest mocniejsza od nienawistnych mocy. Matko zwycięska z Kamionka, oliwną podnieś gałązkę od nowych Potopu Warszawę obroni Polskę przez śmierć świętego Andrzeja i święca skorupki blizny. Niech naród zachowa honor, miłość Boga i Ojczyzny.
Od wschodu po równinie, do zachodnich granic płynie, do zachodnich granic płynie. Pieśń narodu, pieśń narodu nieustannie. Matce naszej, Maryi Pannie, wszystkie strony ją kochają, jej w niewolę się oddają. Jej w niewolę świętą, jej w niewolę świętą, jej w niewolę świętą się oddają. Witaj, Mario, słychać chwało. Śpiewa każde polskie sioło, śpiewa każde polskie sioło. Gdy dołączą głosy z miasta, śpiew potężny chór urasta, śpiew potężny chór urasta. Cały naród, cały naród nieustannie śpiewa Matce Maryi Pannie. Wszystkie wszystkie stany ją kochają, jej w niewolę się oddają. Jej w niewolę świętą, jej w niewolę świętą, jej w niewolę świętą się oddają. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu ojca.
A król zapragnie piękności Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu ojca swego. A król zapragnie piękności Twojej. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamknięte. Jezus zmartwychwstały ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie, nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamknięte. Jezus zmartwychwstały ze śladami męki. Ty jesteś z Poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamknięte. Jezus zmartwychwstały ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie.